Siema, z tej strony Nurionblod, a w dzisiejszym odcinku opuszczony zakład stolarski. Tak, moi drodzy, opuszczony zakład stolarski. Ze mną jest Tony. I jesteśmy w olbrzymiej konstrukcji, która jest bardzo, ale to bardzo wysoko. Patrzcie tutaj tylko, co się dzieje. No powiem wam, że strasznie wysoko jesteśmy, bardzo nad ulicą. Tutaj ciągną się tory, które prowadzą e, do Helu. No. Jesteśmy otóż przy, tuż przy linii helskiej, tak więc no. Muszę wam przyznać, że jestem zachwycony, że udało nam się tu wejść. Wejście się, wejście tutaj jest naprawdę y, dosyć ciężkie. Aczkolwiek, jak widać przede mną oraz Tonym, nie ma rzeczy niemożliwych. No i udało nam się. Mam dla was takie ujęcie. Z strychu, jesteśmy na strychu właśnie, z Tonym. Ło. E, tu jest opona jakby, znaczy nie opona, tylko felga Mercedesa. E, my się udamy już na dół. O kurczę, czas zwiedzić to, co najlepsze. Tutaj u góry, jak widać, troszeczkę zalało. Y, tutaj ktoś sobie siedział, jakieś biuro było tutaj całkiem wysoko. Tutaj takie pomieszczenie tutaj niestety zagrodzone, aczkolwiek da się przejść tędy. Tutaj z góry piękny widok. Trochę przypomina mi to sanatorium w Orłowie w Gdyni. Miejsce wysoko, całkiem podobne, aczkolwiek dużo, dużo ciekawsze. No i przede wszystkim zdecydowanie mniej urbeksiarzy tu było, nawet graficiarzy tutaj jest całkiem mało. Są też jakieś stare reklamy. Odbierz gratis ka- kafi, hot dog tutaj. Wyjemy do programu myjni. Tak więc no, tutaj mamy piętrowego, moi drodzy, piętrowego mamy. Zobaczcie tylko. Jedzie pociąg piętrowy.
Na hel. Stoneczka, Bonanze, Bohuny. Znaczy Bonanza w zasadzie jedna tylko jest. No i cztery Bohuny, no. Powiem wam, że to się świetnie prezentuje taki pociąg na hel. Na kadr tutaj jest także, powiem wam, po prostu nieziemski, jeżeli chodzi o to. Świetnie tu wszystko widać, jak to się prezentuje. Tak więc i coś dla miłośników kolei się znalazło. Tony, Tony jeszcze nagrywa u góry. My już idziemy pięter, pięterko niżej. Mówię, że tutaj dla moich widzów, że idziemy niżej. Patrzcie, tutaj mamy takie pokoje. No to nic specjalnego nie ma. Jedynie można zwrócić uwagę tak naprawdę na dobry stan szyb. Są w naprawdę dobrym stanie, co jest zadziwiające, prawda? Tak więc po prostu no. Po drugie, tutaj ja się przejść, ale tu mamy drzwi zniszczone. Zrobimy to tak. Plecak tu. Wchodzę. No, no i na spokojnie się zmieściłem. Biorę plecak i wchodzimy dalej. Powiem wam, że no, prezentuje się świetnie zakład stolarski, aczkolwiek tutaj nie ma najlepszego. Najlepsze zostawiam wam na samym końcu, czyli tak naprawdę sam spód po prostu tej konstrukcji. Tutaj wam pokażę na przykład możliwe wejście na konstrukcję. Niebezpieczne, nie, za nie zachęcam was do tego. Cóż mogę powiedzieć o tutaj wulgaryzm w stronę Platformy Obywatelskiej partii. Znaczy partii nie zamierzam mieszać w to, ale cóż, jak widać musiał być jakiś tutaj w Polsce urywek. Dobra, robimy tak. Tym razem nie rzucę plecaka, tylko plecak zostawiam w prawej ręce, przechodzę. Przeszedłem. I cóż, idziemy niżej. Tutaj mamy okno też w nie najgorszym stanie. Idziemy niżej. Tak, tak jak mówiłem, po prostu wow. Innych słów na określenie tego nie mam. Tutaj są jakieś numery telefonu, to jest Fortnitex jakiś, to jest pokój ciemny cały. To jakieś No, jakieś takie pokoje, w których nic ciekawego nie ma. Tu jest...
Piętrze.
O, nie działa. To było pewne.
Łazienki, kolejne pomieszczenia.
<laughs>
Ja nie wiem, czy zabrać latarki, także no zobaczcie, ale naprawdę urbex bardziej.
Tutaj Tony, tutaj toalety. Ja też, moi drodzy, się nie przygotowałem. Tutaj mam rękawiczkę od Tonego wyjątkowo. Tony wziął za to moje. On powiedział, że mu się wygodniej będzie, że jako że nagrywa telefonem, to po prostu wygodniej w moich półrękawiczkach. Ja za to chętnie pełne sobie wziąłem, więc, więc no, sobie pomogliśmy. Tutaj też yy, wygląd naprawdę wzbudza szacunek. Tutaj przejdę sobie, żeby nikt nas nie widział przypadkiem na urbexie, żeby nikt nam nie przeszkodził. Tutaj już pierwsze stolarskie konstrukcje. Cóż, mamy... To jest jedno z głównych stolarskich. Tutaj jest to konstrukcja, na której wiadomo, tam narzędzia stolarzy idą w ruch i działają. Tutaj przechodzimy dołem i tutaj naszym oczom pokazuje się taka konstrukcja. Nie wiem dokładnie, co to jest. Powiem wam, że to wygląda jak jakiś, nie wiem, coś w stylu pieca, no coś do podgrzewania. A tutaj kandydatka na prezydenta Sopotu. Grażyna. Wspólnie decydowanie, wspólne decydowanie buduje zaufanie. Kocham Sopot. Kandydatka na prezydenta Sopotu. A także jakiś inny pan, Andrzej Bartnicki. Platforma Obywatelska. No, ciekawie, ciekawie. Raczej to tylko pokazuję, jak tak naprawdę stara jest ta konstrukcja, jak długo opuszczona. Tutaj też mamy e, pana Karnowskiego. Budma dziewięćdziesiąt osiem. E, całkiem sporo tego tu jest. Dobra, teraz teraz może na dół zejdziemy z Tonym.
Zapraszam. No, moglibyśmy w sumie.
Tu chyba nic tu się niezbytnio przejdzie, aczkolwiek
Znaczy tam nie ma w ogóle przejścia, co nie?
można zobaczyć. O, pokażemy najlepszy konstrukt, jaki jest. Mógłbyś ten.
Co?
Ty nagrywasz?
No? Znaczy nie. Bo ja już nagrałem.
A ty mógłbyś mi wtedy latarkę może świecić, bo tu nic widzowie nie widzą.
Ja, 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 ja. Dobra.
Dobra, dzięki. Patrzcie, widzowie. O! I tutaj mamy... U kurcze.
Jezus Maria.
<laughs>
O kurde, prawie się zbił. Ale fail.
F.
Dobra.
Najlepszy pokój, który... do którego teraz się udamy, a na samym końcu pokażę wam tą konstrukcję po prostu z dołu, całą, wzdłuż wszerz. Teraz wydostaniemy się, wydostanie się wbrew pozorom też będzie ciężkie, bo też trzeba po prostu być sprawnym fizycznie człowiekiem.
Do usłyszenia w kolejnym po prostu fragmencie odcinka.
Siema.
Drodzy, widzimy się w ostatniej części materiału z zakładu stolarskiego. Jesteśmy... Ej, tam był lis chyba. Kot.
Kot. Wow.
O kurcze. Przez, przez kratę wyskoczył.
Szybka akcja. <laughs>
Dobra.
Ej, przypadkowo nikt nie zamykał tych tych? Bo w tamtym odcinku, nie wiem czy nagrywałeś.
Ty, klucz tu jest.
Tak?
Eee. <laughs> Dobra. Wejdźmy tu najpierw. Dobra, nikogo nie mam. Eee, zakład stolarski. No tutaj macie stolarskie jakieś tutaj drewienko. Jakieś wieszaczki. Ja teraz e, niestety nie mam rękawiczek, bo zostawiłem je po wejściu. Tego wam tylko w ten sposób pokażę tutaj. Tutaj macie też jakieś podkład chyba na, wie-, na wierzchnia. Dobra, nieważne. W każdym razie ja teraz to zamknę nogą. Dobra. I pokażę wam tą część tutaj. Uważam, że ten pokój jest najciekawszy. Problem jest taki, że sam dół jest oddzielony od góry. Yy, bezpośrednio nie da... Co?
Po prostu znalazłem.
Yy, już chwila. Bezpośrednio nie da się tam dostać. Tak więc trochę słabo. Tutaj szafki macie. Akurat nie widzicie, bo trochę ciemno jest. Ja wam zaświecę latarką. Ym, nie da się dostać, jak powiedziałem, na górę stąd. Tutaj trzeba inaczej. Dobra, macie latareczkę, tutaj piwka. Dobrze. Tutaj do szycia, tutaj to. Kurczę, jakiś... A, pf. Pajęczynę wszedłem. Fuj. Dobra.
Słuchawki pracownika.
O kurczę. A jakie stare w ogóle.
No, ale w ogóle zobacz, jak ładnie poukładane wszystko. Jakieś...
No zakład stolarski chyba, on chyba działał kiedyś.
Patrz, jakie, patrz, jakie łożyska tu są. Już pozwolę sobie.
Ciekawa jaka historia jest.
Wszystko działa. Łożyska, co nie?
Mógłbyś pokręcić tutaj? Hmm.
Mamy jeszcze więcej. Mamy takie większe, mniejsze. Sobie już pozwolimy.
Hmm, tu też są.
Są zardzewiałe oczywiście. A tutaj?
No to nic nie ma.
Tu pusta półka.
Ja co chwilę słyszę, jakby ktoś tu szedł, wiesz? Ale dobra.
No, zamykamy tak jak to było.
Tutaj kolejne przedmioty zakładu stolarskiego. Tutaj są w poprzednim w, w fragmencie, gdy schodziłem tu z, właśnie z góry, to tutaj niestety zamurowane jest i to oddziela niestety górę od dołu. Tutaj widzicie, tam nagrywałem. Tutaj macie... Kurczę, kiedyś pamiętałem tą nazwę tego, ale teraz zapomniałem. To w każdym razie chyba do wymiarów służy, żeby odpowiednio ciąć. Powiem wam, że naprawdę fajny jest ten yy, zakład. Ostre tutaj jakieś narzędzia, tutaj instrukcja B H P w warsztatach stolarskich. Tutaj instrukcja bezpieczeństwa pracy przy sprężarkach powietrznych. Tutaj sprężarki powietrzne były. Tu w ogóle jakiś energetyk. Akurat to nie nasz, przysięgam. A tu moje rękawiczki są, tak. To jest, to jest moje. E, a to jest... No tutaj my nic nie zostawiliśmy, co by mogło jakoś... Być. Tu jest... Ej, to jest twoja woda? Tony.
Nie, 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 nie.
Ty, patrzymy datę ważności.
Której? Wody?
Patrz, to jest połowa wody.
Może mam.
Obok chyba śledzie, coś takiego jest.
Zobaczymy, czy świeże jest. Ale tego chcesz zobaczyć?
Nie wodę.
<laughs> Na korku chyba. Albo... A woda może się ten przeterminować?
No, no tak. To jest sproszkowane wszystko. Weź ten. Jakbyś mógł... Za, kurwa... Ten. O, jakbyś mógł, kurde, zakręcić.
Aha, ale że co? Z... Aha, że...
Od, odkręcić ten.
Czekaj. Czekaj, nie, ja w złą...
Poczekaj. Zrobię cięcie i zaubiorę rękawiczki. Tutaj okazało się, że mamy to i... Chwila prawdy.
Już tutaj też nie ma.
Tutaj nie ma. E, gdzieś jest na wodzie. Na pewno.
Mam! O kurczę, ale zobacz jaka data.
Jaka dwa tysiące chyba dwudziesty pierwszy rok.
Tak.
E, nie wiem, czy tu widać. Tutaj macie datę.
Taki nadruk jest.
E, to jest do dwudziestego pierwszego maja dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, tak więc zarąbista.
A to dwa tysiące dwudziesty, dwa tysiące dwudziesty, patrz.
Tutaj macie pająka.
Masz dwa tysiące dwudziesty.
No co? Haha, to nieźle. Yy, dobra. Ja założę rękawiczki i idziemy stąd. No tu już nic więcej nie ma. Teraz wam tylko pokażemy tak naprawdę tą całą konstrukcję, ten cały budynek tutaj od zewnątrz, jak on wygląda. Tam swoją drogą te pomieszczenie ma tabliczkę palenie zabronione, czyli tam nie palimy. No my akurat nic nie palimy, więc no. Więc do nas akurat nie tyczy się.
A jeżeli wy tutaj chcecie kiedyś przyjść, o ile znajdziecie tę miejscówkę, no to pamiętajcie, że tam nic nie palicie. Ostatnie, moi drodzy, ujęcie macie tutaj od zewnątrz, tak się prezentuje zakład stolarski od zewnątrz. Tak więc, tak jak mówiłem, olbrzymia konstrukcja i po prostu zwiedzanie niej jest czystą przyjemnością. Posiedzenie u góry też byłoby ciekawym spę- formą spędzenia czasu po prostu. Sobie usiąść ze znajomymi, wziąć koc i coś obejrzeć. Ja się z wami żegnam. Zapraszam do polubiania, zostawienia właśnie łapki w górę, subskrypcji. Siema. Tutaj tylko od boku, jako taki dodatek, ujęcie West Ślusarstwo. Tutaj możecie sobie zobaczyć, jak to od boku wygląda. No, nawet to i to jest. No ale mówię, ogólnie ta konstrukcja, no po prostu warto było. Mam nadzieję, że materiał wam się spodobał. I tyle, siemka.